Cześć, dzień dobry, nazywam się Czesław, dzisiaj jestem z kolegą ze Śląska.
Tak jest.
<laughs> No, jak pan nazwa?
Z kolegą z Rudy Śląskiej. Z Rudy Śląskiej, tak.
Z Rudy? Jak pan się nazywa?
O, Krzysztof.
A, Krzysztof!
<laughs>
<laughs> No, a dzisiaj tu jesteśmy tutaj, gdzie jest zbiornika, gdzie można pływać z krokodylami.
Krzysztof. Tak.
No, pan już tak pływał.
Chętny, chętny.
<laughs>
<laughs> No, chętny.
Już pan pływał z krokodylami?
Tak, tak, no akurat wyszłem.
Jak było? No, jak było?
No super.
Super?
No.
Czyli tak można.
Można.
No, polecasz tutaj pływać z krokodylami, czy nie?
Znaczy się poleciłbym, ale musi dobrze pływać.
A.
Musi dobrze pływać, tak jak ja.
No.
No, <laughs> tak jak ja.
<laughs>
<laughs> No, także trzeba się nauczyć szybkiego klaura, żeby uciec.
No. No. No tak, dokładnie.
<laughs> Mi się udało.
<laughs>
<laughs> Także jestem tu z Czesiem. No i znowuż coś mnie tu gryzie. <laughs> Także jest fajnie, fajnie.
No tak, czyli zapraszamy wszystkie pływać z krokodylami tutaj.
O, naprawdę. No tak, tak.
No. Czyli my polecamy.
I tylko z Czesiem. Pamiętajcie.
<laughs>
Tylko z Czesiem. No i oczywiście nie zapomnijcie o Michasiu.
A, no.
<laughs> No, nie zapomnijcie o Michasiu.
<laughs> Okej, no, no fajnie tutaj.
Jest fajnie, jest fajnie, pięknie, pogoda, wszystko. I te krokodyle są super.
Super.
<laughs> Super.
No.
<laughs>
Czyli tutaj my już pływaliśmy z krokodylami i teraz my jesteśmy tutaj na brzegu.
Tak.
No.
Tak.
I polecamy bardzo tutaj, serdecznie takie polecamy. Jak ktoś chce pływać z krokodylami, można tutaj pływać.
Można, można, można.
No, można. Pozdrawiamy z Mikumi.
Mikumi.
No. Pa. <laughs>
Ciao.